Wyjazd do Zielonki i podsumowanie sezonu. Dzisiaj w Poznaniu bardzo fajna pogoda jesienna. Może nie jest bardzo ciepło, ale słonko świeci. Zaczynamy podjazd na Dziewiczą. No dobra, podsumowując 2022 treningowo najbardziej efektywne były 2 miesiące na siłowni i wyjazd w Alpy. Udało się połączyć przyjemne z pożytecznym, bo pojechałem też na wyprawę rowerową do Chorwacji i przejechałem 1500 km non-stop, więc było ok. Jeżeli chodzi o ultra, to głównymi zawodami był wschód i poszedł świetnie. Natomiast na Wanodze miałem i problemy techniczne, i problemy zdrowotne, ale to pozwoliło mi się dobrze przygotować do wschodu. Nie udało mi się wystartować w Pomorskiej z powodu naciągniętego ścięgna Achillesa.
No i co, zajechałem komplet kół, bo chyba jeżdżę zbyt agresywnie, ale udało mi się za to ustawić rower, także nic mnie nie boli i mogę jeździć na nim non-stop, więc to jest taki największy plus chyba z tego roku. No i co, w tym roku już od sierpnia jestem na rozjeżdżeniu, ale udało mi się o dziwo nie przytyć i jeszcze tylko za tydzień startuję dla fanu w Harpaganie, to jest takie 200 km na orientację po lesie. Raczej nie zakładam, że zrobię Harpagana, ale będzie to fajny akcent na koniec. Lubię tam jeździć, zawsze jest miła atmosfera i dobrze jest się powłóczyć po lesie. Szczególnie, że zawsze to jest w innym miejscu, więc można poznać nowe tereny. No i to mniej więcej tyle. O planach na przyszły rok opowiem Wam w następnym odcinku i spróbuję zrobić cykl o przygotowaniach do startów. Powiem tylko, że planuję, żeby głównymi zawodami była Karpatia. Jest i zielonka. Jeżeli chodzi o start we wschodzie, to wykonałem 120% normy. Zająłem dobre miejsce i nie bolało tak, jak myślałem, że będzie boleć, więc jestem bardzo zadowolony. Mentalnie też dałem radę, mimo problemów nie poddałem się, więc to mnie mocno wzmocniło. Myślałem, że to będzie ostatni start w tak długich maratonach, ale chyba to polubiłem i dopiero zaczynam. Więc zobaczymy, co będzie w przyszłych latach. Ale naprawdę mi się podobało. Rozważałem też zmianę roweru, ale ceny oszalały, więc chyba się nie uda. Raczej zostanę jeszcze na rok przy Romecie. W przyszłym roku chcę startować więcej na MTB, więc bardziej skupiam się w tej chwili na dopracowaniu roweru do startów w Karpatii.
Jeśli w przyszłym tygodniu na Harpaganie będzie taka pogoda, to zapowiada się bardzo fajna zabawa. Postaram się nagrać, co się tam działo i zobaczymy. Trzymajcie się.